Aż łza się wokół kręci, patrząc na to, co w latach siedemdziesiątych było naszym polskim Davos. To tu w Kozubniku był ten wymarzony luksus, dla wielu obiekt westchnień. Dziś zamiast tłumów turystów prędzej spotkać tu można żądnych wrażeń, niekoniecznie odpowiedzialnych młodych ludzi.
Elektryczny, nie?
O.
To było nieszczęście właśnie tego.
Jan Kos pamięta jednak doskonale lata świetności i te bale na kilkaset par w towarzystwie najważniejszych dygnitarzy z bloku wschodniego.
Ale mieli z kolei własne zabezpieczenie.
A gdyby ściany miały uszy?
O, dużo by powiedział.
Tak?
Na pewno.
A tu się bawili ci najważniejsi, nie?
Chociaż były okresy, że ten zwykły szarak też mógł wejść, nie? Na przykład nie było na tyle gości tych honorowych czy coś, czy jakichś chronionych specjalnie. Tutaj wejść, przyprowadzić dziewczynę, to, to naprawdę to, to była coś, powiedzmy sobie, randka z klasą.
Mhm.
To byle kto nie wszedł. No kasy też trzeba było trochę mieć, no to wiadomo.
Ale łatwo tu się można było dostać, czy trzeba się było nakombinować?
Oj nie. Myślę, że przez, głównie przez znajomości się dostawało.
Mhm. To jak się pan tu dostawał?
Wie pan, do tamtego budynku też mieli takie przykładowe wejście u pana kierownika, który miał konika jako szybownik, nie? Lubię sobie polatać. A myśmy z kolei wejście w szkole szybowcowej i tak na wymianę się szło.
Mhm.
My mu załatwiliśmy przelot szybowca, a on na parę miejsc.
Ale to jak przyjeżdżali, co ci z R W P G, tak?
Ministrowie, nie ministrowie, różne konferencje.
Szpica, ale nie można było wejść, tak?
Wtedy raczej, raczej te boczne, bo to było więcej restauracji.
Aha.
To nie była jedna restauracja, nie?
Aha.
Wtedy wykorzystywano dla tych dla mniej ważnych gości te, tą na przykład, tamtą wyżej, gdzie, te, gdzie ta muszla koncertowa, bo tam też była restauracja.
Aha.
No a te ważne były wtedy zamknięte. No. Dzisiaj żałuję, że tu przyjechałem, bo po prostu nieraz to byłem, ale przejazdem, nie oglądałem szczegółowo to, jak żeśmy dzisiaj patrzyli. I to jest naprawdę szkoda wielka, że coś takiego się stało z tym ośrodkiem.
Dziś jeden z najbardziej uroczych zakątków Podbeskidzia to absolutna ruina, czasem również poligon dla miłośników fotografii.
Ziemowit Porębski od ponad roku zajmuje się zgłębianiem historii tego miejsca.
Z tego, co na internecie wy, wyczytałem, to że to bardzo drogie tapety były, że to nigdzie czegoś takiego nie było, że to gość sprowadził i...
Tylko w Kozubniku. No dzisiaj się z tego śmiejemy troszeczkę, nie?
Znaczy tylko, no. Dzisiaj się śmiejemy, ale to...
Ale w tych latach siedemdziesiątych to...
to...
Przekonał nawet swoją żonę, by pomogła mu w odkrywaniu kolejnych kart historii Kozubnika.
Ja podejrzewam, że nawet dzisiaj chciał.
W internecie opublikował krótki film.
No jak pierwszy raz Kozubnik zobaczyłem, to jakoś, jakoś tak mnie natchnęło, taką, takie jakieś natchnienie dostałem w wenę twórczą, że postanowiłem, jakby to powiedzieć, znaleźć się w tych samych miejscach, w których ten fotograf był i, no i otworzyć, no zrobić po prostu te, te same zdjęcia, no i pokazać.
Ale dlaczego? Żeby poczuć tamten klimat tamtych lat?
Troszkę tak też, żeby troszkę ten klimat poczuć, no, no i tak, żeby po prostu pokazać ludziom, co się stało, no taka, taka po prostu pasja.
Kozubnik narodził się pod koniec lat sześćdziesiątych. H P R, czyli Hutnicze Przedsiębiorstwo Remontowe z Katowic, z pieniędzy pochodzących z Funduszu Socjalnego finansowało budowę luksusowego ośrodka wypoczynkowego. Nie szczędzono grosza na wyposażenie. Złoty okres to lata siedemdziesiąte. Załapać się tu na wypoczynek było niezwykle trudno.
Odbywały się tu różne imprezy pieczenia barana. No wiadomo, że to było, ośrodek był wtedy zamknięty. Yy, trudno było wejść na ośrodek. No, no, głośne czasami były tutaj e, informacje <laughs> o, o imprezach, które tutaj się odbywały. Z czasów R W P G przyjeżdżała sama śmietanka, tak jak syn Breżniewa, były tutaj narady Związku Hutniczych, ministerstw hutnictwa ze wszystkich krajów R W P G, ale były również tutaj posiedzenia z udziałem krajów zachodnich.
Szybko okazało się również, że praca w Kozubniku jest niczym wygrana w totka. Barbara Kliś i Władysława Gibas pracowały tu kilkanaście lat. Pierwszy raz od zwolnienia odwiedzają to miejsce.
Tak, tutaj było, to było pierwsze moje biuro.
Gdzie pani dokładnie pracowałyście? Gdzie siedziałyście? W których pomieszczeniach?
To było pierwsze moje biuro.
Tutaj, tak?
Yy, dalej był sekretariat i następne,
Przejdźmy tam, jeśli możemy. Tylko uwaga tutaj na szkło. Uwaga na szkło.
i następne biuro.
To był sekretariat, a tu była księgowość.
Tutaj było drugie biuro księgowości.
Mhm.
Tutaj po przeciwnej stronie był gabinet pana dyrektora i pomieszczenia socjalne.
Teraz jak panie to oglądacie, no to <laughs> jakie wrażenia?
Serce boli.
No, jest okropne, okropne.
Serce boli i po prostu nie możemy się z tym pogodzić, że do takiej
To parę lat myśmy tu spędziły w
Mhm.
dewastacji mogło dojść.
pracy.
Ja pracowałam tutaj czternaście lat, koleżanka jeszcze dłużej.
dziewiętnaście lat.
Na kilku hektarach uroczego zakątka zwanego Perłą Podbeskidzia zbudowano około dwudziestu nowoczesnych budynków, głównie o charakterze wypoczynkowym. Kozubnik z czasem stał się państwem w państwie, z własnym lądowiskiem dla śmigłowców.
Był niezależny od prądu, miał własne ujęcia wody, wtedy jeszcze wodociągu nie było w Porąbce. Miał własne oczyszczalnie ścieków, nawet yy, własne generatory do wytwarzania prądu, jeżeli po prostu go nie było. Także no, w sumie przez jakiś czas mógł funkcjonować niezależnie od warunków, jakie panowały.
Jednorazowo na jednym turnusie wypoczywać mogło do pół tysiąca turystów. Kompleks zatrudniał do dwustu osób.
Czułyśmy, że pracujemy w takim miejscu elitarnym, ponieważ byli, przychodzili do nas pracownicy z miast, z Kęt, z Bielska, także że naprawdę byłyśmy zadowolone z tej pracy.
Zarobki były dobre, fundusz socjalny, wyjazdy na wczasy przez zakład pracy, także różne wczasy wymienne, nawet za granicę.
Domy wczasowe, sale bankietowe, restauracje i baseny powstawały z najdroższych materiałów. Jednak po upadku komuny ośrodek nie wytrzymał konkurencji, mimo starań kolejnych właścicieli.
Tutaj były takie w tym budynku, tutaj, koło którego stoimy, takie piękne żyrandole mosiężne. Długo wisiały, bo nie mogli się do tego dobrać, aż się dobrali. No myśmy to próbowali chronić, bronić, ale kiedyś było ściganie z urzędu, później nie ma, nie było ścigania z urzędu, no i praktycznie za zgodą tego właściciela, który doprowadzi ten ośrodek do ruiny, no działo się to, co się działo.
Naoczni świadkowie upadku Kozubnika mówią jednak, że grabarzem tego miejsca były oddziały ZOMO. Kwaterowały tu przez prawie dwa lata. Była to dla nich idealna baza wypadowa do pacyfikacji strajkujących robotników. Zniszczenia okazały się na tyle duże, że nie udało się odbudować potęgi ośrodka. Po polskim Davos lat siedemdziesiątych zostały tylko sentymentalne wspomnienia.
To był kawałek zachodu w tym miejscu.
Zatańczy pan kiedyś jeszcze na parkiecie?
O, <laughs> chciałbym, chciałbym, ale już tyle było nadziei robione, że trudno powiedzieć.
Na Kozubniku?
Miejmy nadzieję, życzę wszystko, wszystkiego dobrego temu inwestorowi, żeby mu się naprawdę udało. No ale no zobaczymy.
Światełkiem w tunelu jest tajemniczy. Kupił cały teren i ma ambitne plany. Nie chce się jednak ujawniać. Wiadomo jedynie, że za dwa, trzy lata planuje wielki bal na otwarcie. Jest zatem szansa, że Jan Kos zatańczy jeszcze w Kozubniku. Jerzy Korczyński, T V N dwadzieścia cztery.